Siema, to ja Antek, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dziś otwieramy sobie skrzynki. Wiem, nie mam całego karnetu, ale będę otwierał cały karnet. Znaczy nie cały, tylko będę otwierał od 50 levelu do 70. Będę nagrywał odcinek. A teraz otworzymy sobie te skrzynki. Megaboxik, proszę. Uuu, i gadżet do Roski na sam starcik. No dziękuję, dziękuję. Dobra. Dobra, bo ja to mam płatki. Dobra, szybko. Raz, dziewiąta moc. Szybciutko mała skrzyneczka. No nic. Tutaj big boxik, mała skrzynka. To taki krótki opening, no i pewnie nic nie będzie. Ostatni big box. No i nie ma nic. Ale jest dziewiąta moc na Rafsie i oczywiście gadżet do Rosy. Dobrze, więc widzimy się za chwilę, zagramy jakąś giereczkę. Dobra, już jestem. Napiszę tylko do Mai. O, poczekajcie. A, nie można głosowo. Poczekajcie, tak się zapytam, bo chciałem też zagrać z prezesem. Chyba już doskonale wiecie, co to jest prezes, bo prezes to już wam pokazuję, jakbyście zapomnieli. Prezes to jest o ten pan, dowódca klanu, pyk. Zobaczcie, no prezes to jest po prostu no dobry gracz. 23 tysiące. W sumie ja mam 25, ale nieważne. Nie zwracajcie na to uwagi. No to chyba muszę... No dobrze, no. To zrobimy tak. Aha, mam 5%. Superancko.
Chwila, chwila, Maja. Chwila. O, mam dobry pomysł. Płatki se postawię tu. Kabelek podłączę tu. Tableta wezmę ze sobą. Tablet podłączę. No i witam serdecznie. No i pięknie. No. Chłopco ławczy. Dobra. Dawaj. Poczekajcie, bo kolega dzwoni.
Ja myślę nad tym.
Dobra, tylko ja chciałem zagrać z prezesem, bo prezes pewnie będzie na mnie. A la la. Prezes pewnie będzie na mnie zły.
Ej, u mojej ciągle ktoś gada.
No właśnie.
Stary sobie 2000.
No halo. No Maja, czemu ktoś u ciebie gada? No, moja mama gada.
Gotówkę.
Jezu.
Igor, a ty możesz grać? Co, Igor, możesz grać?
No halo, no. Czemu się rozłączacie, ludzie?
Tak, że ja wszystko papierki wam wyślę, żeby nie było zamieszania, to pana żona.
Halo?
Halo.
Halo, Bobo.
No co? Czemu? Maja! Halo. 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 Halo.
Halo.
Halo, halo.
No.
Halo. Halo. Halo.
Halo?
No halo, halo. Halo, halo, halo.
O.
No od... Dobra, gramy coś czy nie wiem. Bo przypominam wam, że ja jeszcze odcinek nagrywam.
Aha. No dobrze. No to pogramy sobie raz z Mają i z Igorem, raz bez nich. Dobra, bo mieliśmy grać. Halo. No halo! Przestańcie się rozłączać. Przestańcie się rozłączać. Dobra, nie wiem, gram bez nich. Do widzenia. Dziękuję. Okej, pięknie. Nie ma nas tu, Uriko. No.
No. No i pięknie. Nie no. Powiem wam, że dobrze się ten Star Power spisuje. No, pięknie, pięknie. No i to w zasadzie tyle z tego odcinka, no. Jak będę miał Star Power do Ruffsa, jak będę miał w ogóle jakieś skrzynki, to może za jakieś 2 tygodnie będzie kolejny odcinek. Oczywiście będzie wcześniej, jak będziemy sobie grali jakieś gierki, ale tak jak będę otwierał cały karnet, no to tak za jakieś, nie wiem, 50 dni mam. Miesiąc trwa około 30. Zależy jaki, bo luty na przykład 28 w tym roku trwa. No. No to tak myślę, dziś jest 20. No to tak nie wiem, no. Coś w marcu nagram odcinek, jak będę otwierał cały karnet. I oczywiście wcześniej też będzie odcinek, więc zostawcie suba, łapkę w górę, jak się podobał ten odcinek. I do usłyszenia następnym razem. Cześć!